San Jose to nie jest nazwa miejscowości wypoczynkowej na Karaibach, tylko to jest święty Józef. To jest też patron wszystkich mężów, ojców i bardzo polecam ufną modlitwę do tego bardzo, bardzo pokornego patrona, do świętego Józefa. Teraz bardzo pięknie i bardzo pokornie zaśpiewa absolwentka Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie, filia we Wrocławiu, obecnie aktorka Teatru Muzycznego we Wrocławiu, Natalia Rzeźniak-Pospieszalska. Nie wiem, czy wiecie, że są dwa sposoby powiększania rodziny. Jeden to jest ten, o którym się uczy na wychowaniu do życia w rodzinie, to wiemy. A drugi to jest taki, że taki chłopak, nie wiem, dwudziestoparoletni przyprowadza dziewczynę i później idą do ołtarza i w ten sposób jest coraz więcej Pospieszalskich na świecie. Natalia Rzeźniak-Pospieszalska. A jej mąż siedzi przy fortepianie, on y, kończy studia magisterskie w konserwatorium wrocławskim w klasie fortepianu. Tutaj ma takie małe urządzenie elektroniczne, ale postara się, e, postara się tak zagrać, żeby wydobyć z tego e, anal- takiego syntetycznego instrumentu coś bardzo, bardzo pięknego. Mam nadzieję, że się uda i mam nadzieję, że uda się ucieszyć to biedne dzieciątko, które kwili w stajence. Jezus malusieńki płacze wśród stajenki, a słowo stało się ciałem. Natalka właśnie zaśpiewa o tym. Także Natalka, on będzie po cichutku tak sobie popłakiwał, dobra?
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Bo Była, rąbek z głowy zdjęła, którym dziecię owinąwszy siankiem je okryła, którym dziecię owinąwszy siankiem je okryła. Matula truchleje, serdeczne łzy leje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje.